Cześć, witajcie kibole Kolejorza, a w tym filmie podsumujemy sobie ostatni dramatyczny sezon 2023-2024 w wykonaniu Lecha Poznań. Dziękuję Wam również za aktywność w sekcji komentarze pod ostatnim filmem. Tam pojawiło się wiele ciekawych dyskusji i w tym filmie również postaram się odnieść do wątków, które tam rozwinęliście. Dziś, jak nagrywam ten film, jest 30 maja, czyli już jesteśmy bogatsi o wiedzę, którą Piotr Rutkowski przekazał wczoraj na dyskretnym spotkaniu z dziennikarzami na ulicy Bułgarskiej w Poznaniu. Tam opowiedział trochę o decyzjach, jakie zapadły podczas sezonu, kto za nie odpowiadał, jak jest zadowolony z pracy Tomasza Rząsy oraz działu scoutingu Lecha Poznań. Opowiedział również o stratach finansowych klubu. W tym filmie głównie skoncentruję się na tej drugiej części sezonu, kiedy to Mariusz Rumak był trenerem Lecha Poznań. Pierwsza część sezonu, myślę, że nie ma tutaj większych dyskusji co do tego, że John van den Brom nie powinien być dłużej trenerem Lecha Poznań, choć i tak pojawiały się takie głosy, choć nie było ich wiele, że w perspektywie tego, co zaprezentował Rumak, czy może John nie powinien dłużej być trenerem Lecha Poznań. Jednak pamiętajmy o tym, że ogólnie ten sezon zaczął się niedopuszczalnie, ponieważ poziom łatwości, jaki był w ogóle na początku rundy jesiennej, był nieporównywalnie niższy w porównaniu do poprzednich sezonów. Legia Warszawa grała w europejskich pucharach, to samo Raków Częstochowa, czyli dwaj pretendenci oprócz tego Lecha Poznań do tytułu mistrzowskiego. No a co zrobił Holender John van den Brom, który oczywiście był dobrym trenerem, miał fajne osiągnięcia w rozgrywkach 2022-2023, no jednak już jego pomysł i cała idea wypaliły się, to nie rokowało dobrze. No i można było też zobaczyć to w takich meczach jak z Pogonią Szczecin, odpadnięcie z eliminacji do Ligi Konferencji Europy, no i taki bardzo dziwaczny mecz, kiedy to wygrywaliśmy u siebie z Jagiellonią Białystok 3-0, a skończyło się wynikiem 3-3.
A jeżeli chodzi o takie żarty innym, no to ja częściej po prostu je robię. No.
Więc nie ma tutaj większej dyskusji, John van den Brom nie powinien być wtedy już dłużej trenerem Lecha Poznań. No i wtedy nadchodzi ten moment, kiedy trenerem Lecha Poznań zostaje kontrowersyjny Mariusz Rumak. Z jednej strony wiemy, że on ma dużą wiedzę o klubie, bo jest w klubie, pracuje jako taki urzędnik w Akademii Lecha Poznań, więc nie możemy powiedzieć, że nie zna klubu. Był kiedyś trenerem, miał wicemistrzostwo Polski, ale też odpadał z tych europejskich pucharów. Niedobrze też wyglądała jego praca w kolejnych klubach, gdzie to były same porażki, kompromitacje i tamte jego poczynania tylko pokazały, że nie jest to najlepszy wybór jako trener Lecha Poznań w tamtym czasie.
Pod tym kątem, że ludzie mają prawo nie wierzyć, że to się uda. To o to chcę zapytać trochę.
Oczywiście, że mają prawo nie wierzyć, tak? Bo to tak naprawdę nikt nie jest w stanie ich przekonać słowem, tak? Bo to jest część mojej pracy, także
No ale tu jest Lech Poznań. Dwa mecze pan przegra i będzie jazda niesamowita już. Mógłby pan powiedzieć, że dzisiaj pan lepszym trenerem niż 5, 6, 7 lat temu?
tak.
I z tego, co już wiemy, po wczorajszym spotkaniu z dziennikarzami Piotr Rutkowski powiedział, że to był jego świetny pomysł, aby Mariusz Rumak był trenerem Lecha Poznań. I argumentował to też tak Rutkowski, że nie usłyszał od swoich współpracowników zdecydowanego nie, również od Tomasza Rząsy. Zatrudnienie Rumaka to była kontrowersyjna decyzja, jednak tych głosów na nie było więcej i większość ludzi się dziwiło, dlaczego taki ruch Lech Poznań postanowił zrobić. No i początek rundy wiosennej nie wyglądał źle w wykonaniu Mariusza Rumaka. Było m.in. zwycięstwo na wyjeździe z Jagiellonią Białystok. Im dalej później szła ta runda wiosenna, no to tym gorzej gra drużyny wyglądała. Mecze wyglądały po prostu źle, nawet jak były zwycięstwa z Wartą Poznań, który tak naprawdę zapewnił nam Weldę, strzelając dwa gole, czy też takie naciągane to zwycięstwo z Pogonią Szczecin 1-0, gdzie też widzieliśmy, że ta gra wyglądała tak, że to bardziej nawet Pogoń mogła ten mecz wygrać. No to były takie znaki ostrzegawcze, że coś jest bardzo, bardzo niedobrze. W szczególności, że tych szans, aby wskoczyć gdzieś tam na te drugie, pierwsze miejsce było bardzo, bardzo wiele, a te mecze tylko pokazywały, no, że tutaj idzie to w bardzo złym kierunku. No i w końcu nadchodzi ten słynny mecz z Puszczą Niepołomice, czyli to był już taki mecz, na który dosłownie nie dało się patrzeć. Wyglądało to tak, jakby piłkarze grali przeciwko Rumakowi. I tak jak jeszcze można zrozumieć to, że ten Rumak został na początku rundy wiosennej zatrudniony i że kilka tych meczów jakoś tam grał, tak to, że nie został on zwolniony z funkcji trenera po meczu z Puszczą Niepołomice, tak jest to absolutnie niedopuszczalne i niewytłumaczalne. Wywalenie Rumaka z funkcji trenera powinno być w tym przypadku tak oczywiste, jak oczywiste jest to, że nie kupujesz zawodnika z kontuzją. No i też po tym wczorajszym spotkaniu Rutkowskiego z dziennikarzami wiemy, dlaczego on podjął tak dziwną decyzję, że nie wywalił wtedy Rumaka. Pamiętacie, może pojawiały się wtedy też takie pogłoski zaraz po meczu, że Rumak się podał do dymisji, ale to były zupełnie fake newsy. Okazało się, że w ogóle nic takiego się nie stało. No i ten Rumak jednak ciągle był trenerem, a Rutkowski, jak wczoraj stwierdził podczas tego spotkania z dziennikarzami, niby Maciej Skorża był zainteresowany objęciem kolejorza w tamtym czasie, ale się rozmyślił. No i w ten sposób stwierdzili, że Rumak zostaje. A po tym meczu z Puszczą jeszcze było wiele szans, bo wiadomo, że przecież rywale będą się potykać, bo taka jest natura, zwłaszcza w szczególności końcówki rozgrywek. No i jak wiadomo też Jagiellonia czy Śląsk nie mają takiego doświadczenia w zdobywaniu trofeów, więc to było oczywiste, że będzie dużo szans, żeby wygrać Mistrzostwo Polski. Tymczasem nic nie zrobił Piotr Rutkowski. Twierdził nawet, że Rafał Janas nie będzie dobrym kandydatem, ponieważ rzekomo nie był zadowolony z jego zaangażowania, jak też możemy się dowiedzieć z tego wczorajszego spotkania z dziennikarzami. Ale naprawdę pojęcia nie mam, jakim cudem można było zostawić Rumaka na tym stanowisku. Rumaka, która cechowała arogancja na konferencjach prasowych, jakieś dziwne poczucie tego, że jest wielkim specjalistą i że robi tutaj w Lechu bardzo dobrą robotę. Zobaczcie też fragment konferencji prasowej Po meczu z Górnikiem Zabrze Rumak tutaj uzasadnia, dlaczego się trochę spóźnił na tę konferencję. Następnie Rumak dostaje proste pytanie od lokalnego dziennikarza, dlaczego zespół się tak źle prezentuje na boisku, czy może coś jest nie tak w treningach.
Też muszę myśli zebrać, słuchajcie, bo to nie jest tak, że się przychodzi tutaj i od razu się jest gotowym na konferencję, więc to naprawdę taki dosyć duży ostatnio rollercoaster, więc tylko dlatego, żebym ja zebrał myśli i potrafił złożyć kilka zdań po polsku. Nie w nerwach, tylko tak spokojnie. Nie w nerwach, tylko tak spokojnie.
A few moments later.
A co pan oczekuje, że pan ćwiczenia, pan przyniesie tablicę, to pan narysuje ćwiczenia.
Pomysł? Nie, jaki jest konkretny pomysł?
No pomysł jest taki, jak powiedziałem.
Co trzeba zmienić? Może personalnie?
Personalnie, no to proszę niech pan mi powie na kogo. Nie,
Ale to ja się pytam. Czy to jest kwestia personalna, taktyczna?
nie, to nie jest kwestia personalna.
Jaka jest kwestia tej niedyspozycji? Od 9 lat najgorsza seria bez strzelonego gola.
Pan, no tutaj jak panu powiedziałem, no trzeba trenować.
Ale najwyraźniej może coś jest nie tak w treningach.
No jest coś, nie? No być może jest, nie zapraszam na treningi. Trenujemy o 11 codziennie. Obiecuję, że będzie pan na wszystkich treningach i pan mi powie, czy coś jest nie tak.
Dziękuję bardzo zatem za udział w pierwszej części konferencji.
Przychodzi pan? Przyjeżdża pan do nas na treningi? Jak jest coś nie tak? No bo pan stawia tezę, że coś jest nie tak. Pan powiedział najwyraźniej jest coś nie tak.
Ale to nie jestem trenerem, ja się pana pytam, co jest nie tak?
No ale pan powiedział najwyraźniej, no to chyba
No bo widzę, co się dzieje na boisku i to widać, że coś jest nie tak. To nie trzeba być wielkim prorokiem.
prorokiem. No dobrze. No przepraszam, że się uniosłem, bo nie lubię takich dyskusji.
I takich sytuacji, gdzie były te sprzeczki z dziennikarzami, w ogóle nakręcanie takiej tej negatywnej atmosfery ze strony Mariusza Rumaka, no było bardzo, bardzo dużo. No i jak widać, ta negatywność tego Rumaka przełożyła się później na ten cały zespół. I w ogóle fakt, że można było doprowadzić do takiego stanu, do takiej degrengolady sportowej, no to moim zdaniem jest wielka sztuka ze strony trenera, że zrobił to z zespołem, który potrafił zdobyć Mistrzostwo Polski, dotrzeć do tej 1/4 Ligi Konferencji Europy i niemal odwrócić losy też tego dwumeczu z Fiorentiną, co było wielkim, wielkim wyczynem, tam niewiele oczywiście nam zabrakło, ale pokazywało to, że ta drużyna mentalnie naprawdę jest na bardzo dobrym poziomie i tutaj ingerencja właśnie Rumaka, który okazał się zupełnie innym niszczycielem, no tylko pokazała, jak bardzo jest to taki toksyczny osobnik w Lechu Poznań. No i ten fakt, że Piotr Rutkowski po meczu z Puszczą Niepołomice nie wyciągnął żadnych wniosków, pokazuje tylko, jakie panuje w Lechu takie no zupełne kolesiostwo. Widać, że Rumak jest jakimś tam kolegą Piotra Rutkowskiego, a on nie chciał swojemu koledze robić przykrości i stwierdził, że zostawi go na tym stanowisku. Tak naprawdę powinna wyglądać taka trzeźwa ocena tej sytuacji. No a Piotr Rutkowski nam tam próbuje wmawiać w tej swojej wypowiedzi, że niby chciał Maciej Skorża przyjąć kolejorza w tym czasie po tym meczu z Puszczą, ale się rozmyślił i tak dalej, i tak dalej, więc takie bajeczki będzie nam tutaj Piotr Rutkowski dalej, dalej opowiadać. No naprawdę są to bardzo, bardzo głupie wypowiedzi i nie dziwię się, że nie chciał on, aby było to nagrywane przez kamerę i wszystko było tak za zamkniętymi drzwiami. Z wypowiedzi Piotra Rutkowskiego możemy się też dowiedzieć, że nie jest zadowolony z pracy działu scoutingu, no i że też nie za bardzo z tego, co Tomasz Rząsa robił, a w sumie dlaczego nie zawetował mu tego wyboru Mariusza Rumaka na trenera Lecha Poznań, ale jak sam powiedział, rozlicza trenerów wstecz o kilka sezonów, a tamte dwa poprzednie stwierdził, że były udane, więc no jest to moim zdaniem taka bardzo niepokojąca wiadomość, bo to oznacza, że kolejny kolega, przyjaciel Piotra Rutkowskiego, czyli Tomasz Rząsa, będzie na kolejne sezony w klubie, a to dlatego, że nawet jeżeli on zepsuje teraz ten sezon, albo ten będzie przyzwoity, a kolejny będzie zepsuty, no to Piotr Rutkowski będzie sobie wybiórczo po prostu patrzeć na to, co zrobił Tomasz Rząsa i zawsze znajdzie pretekst do tego, żeby sobie Tomasz Rząsa był na tym stanowisku lub też innym stanowisku w klubie, no chyba że jego, tak jak mówię, kolega nie znajdzie sobie innej, dobrej, przyzwoitej pracy, gdzie będzie zadowolony, no to wtedy oczywiście Piotr Rutkowski pozwoli mu odejść, no a tak, no to będzie panowała taka, no wiecie, przyjacielska atmosfera, gdzie w Lechu tam wszyscy się lubią, nikt nie chce nikomu zrobić na złość, bo wszyscy są takimi kolegami, no ale co z tego, że są kolegami, jak za nic nie ma w tym żadnego profesjonalizmu i nikt nie ponosi konsekwencji swoich działań, tak jakby to miało miejsce w każdej normalnej firmie. Tak, oczywiście piłkarze też nie są święci. Dobrze widzieliśmy, jak się niektórzy prezentowali, więcej spodziewaliśmy się, zwłaszcza po liderach niektórych. Jest też grupa zawodników, którzy oczywiście w ogóle nie powinni być w Lechu, tacy jak Balua na przykład, który zupełnie nie spełniał oczekiwań, emerytowany już Artur Sobiech. Ale gdybym miał tutaj rozmieścić takie proporcje, no to moim zdaniem największą winę i tak ponosi zarząd z Rumakiem na czele. Tym bardziej ten ostatni mecz, kiedy mogli go chociaż nawet nie wygrać, chociaż no właśnie zremisować, jakiekolwiek pozytywne wrażenie pozostawić, żeby nieco optymizmu dać kibicom na taki kolejny sezon i się po prostu już odciąć od tych poprzednich rozgrywek, no to nawet oni w tym ostatnim meczu dali się wyprzedzić Pogoni Szczecin, remisując ten mecz, mogli chociaż utrzymać Wartę, a tak to nawet go przegrali, przez co zesłali no Wartę do drugiej ligi.
To jest podłość. Nie waham się tego powiedzieć. To jest podłość. Oceniam to jednoznacznie.
I część osób oczywiście tutaj mówi o pewnych teoriach spiskowych, żeby to Warta nie grała na bułgarskiej. Tym akurat się może nie będziemy tak bardzo zajmować.
Ale no faktem jest, że ten mecz przyczynił się też do tego, że Warciarze spadli. Nie jest to oczywiście wina Lecha, że Warta Poznań spadła z ligi. No sport to jest rywalizacja, przede wszystkim Warciarze sami są sobie winni, że grali tak słabo w lidze. Dobra, myślę, że to na tyle z tego podsumowania. Oczywiście, tak jak starałem Wam się tutaj powiedzieć, dużo było tych czynników, ale jak sami widzicie, wszystko zaczęło się od tego Piotra Rutkowskiego, który po raz kolejny pokazał, jak bardzo jest niekompetentną osobą i zatrudniając Mariusza Rumaka, który jest moim zdaniem jednym z najgorszych trenerów Lecha Poznań w historii po tym, co zrobił podczas tego pół roku. Więc no nic, ten sezon jest za nami, myślę, że musimy go po prostu zapomnieć o nim i zrobić sobie wakacje od piłki nożnej. Oczywiście będzie Euro 2024, więc oglądamy Mistrzostwa Europy z udziałem naszej reprezentacji i miejmy nadzieję Bartosza Salomona. Także dzięki za oglądanie tego filmu. Możecie jasno dać znać w komentarzach, co sądzicie na ten temat. Zapraszam Was również do subowania mojego kanału. A my widzimy się w kolejnych filmach. Cześć!